Jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam, jak otwieram dwie paczki. Jedna to paczka cztery razy osiemdziesiąt siedem plus, a druga to dziewięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić koniczków na moim kanale. Prześlijcie ten film dalej. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Portugalia, S P O, Manchester United. To jest podwójny walkout i Ho Hegerberg osiemdziesiąt dziewięć. No, fajna paczka. Mnóstwo kart na przepałkę. I może teraz będzie niebiesko. O, jest niebiesko. Anglia, S P, Leicester. I to jest D F C Burychal. I jeszcze Alisson dziewięćdziesiąt cztery Totsik. Będzie w moim składzie. No, rewelacyjnie. Jeszcze Modric osiemdziesiąt siedem i jeszcze Donnarumma osiemdziesiąt siedem. O to im właśnie chodziło. No to to tyle. I wam bardzo dziękuję za granie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Życzę wam miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Cześć!